Proszę bardzo, pan przewodniczący Ściseł. Czy pana naczelnika Polichańczuka mogę na chwileczkę tutaj prosić? Proszę, proszę bardzo, proszę.
Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Goście. Chciałem się odnieść tu do wypowiedzi pana radnego Czopa i do tych twardych słów, które wypowiedział, jakobym jako wiceprzewodniczący złamał prawo. Ja chcę powiedzieć, że te słowa, które wypowiedział pan radny Czop, jest to ocena pana radnego. O tym, czy ktoś złamał prawo, czy nie, decydują odpowiednie organy. W Polsce w zakresie prawa, przestrzegania prawa są to służby wojewody, no i sądy. I o tym myślę, że jeżeli będzie taka wola niektórych tutaj osób, te gremia zadecydują. Zabierając głos w dyskusji, chciałbym przypomnieć tak po kolei chronologię działań. Może nie wszyscy Państwo znają poszczególne etapy całej sytuacji. Otóż 18 lutego 2014 roku grupa radnych składa wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej do pana przewodniczącego Czopa. Pan przewodniczący Czop nie zwołuje w określonym terminie 7 dni sesji nadzwyczajnej. Nie zwołuje sesji nadzwyczajnej, natomiast zwołuje z dużym opóźnieniem, kilkutygodniowym, sesję zwyczajną, w której zawiera te punkty, o które grupa radnych wnioskowała na sesji nadzwyczajnej. Grupa radnych składa skargę na działania pana przewodniczącego i w wyniku tej skargi wojewoda przesyła pismo, w zasadzie służby wojewody, podpisane pismo jest przez pana Pawła Chruściela, dyrektora Wydziału Prawnego Nadzoru i Kontroli. Ja nie będę treści tego pisma w całości czytał, natomiast przedostatni akapit, ważny dla tego pisma i dla tej opinii. Mając powyższe na uwadze, informuję pana przewodniczącego, iż zobowiązany jest pan do zwołania sesji nadzwyczajnej w związku ze złożonym przez grupę radnych Rady Miasta Lubartów w dniu 18 lutego wnioskiem o zwołania takiej sesji i zwracam się o niezwłoczne poinformowanie mnie o podjętych działaniach w tej sprawie. Więc pan przewodniczący dostał zalecenie od służb wojewody, które nadzorują od strony prawnej działanie samorządów, no i niestety nie podporządkował się tutaj tej wykładni prawnej.
Następnie, chronologicznie, następstwem, kolejnym krokiem, który tak zapamiętałem i wypisałem, otóż 4 marca 2014 roku grupa radnych kieruje do mnie jako do wiceprzewodniczącego i na moje ręce składa ponowienie wniosku o zwołanie sesji nadzwyczajnej. Ponowienie wniosku, który w lutym już był złożony z tym samym programem i kieruje do mnie taki wniosek.
Wezwanie.
Znając opinię wojewody, którą tutaj przytoczyłem, i zalecenia wydane przez wojewodę co do zwołania sesji nadzwyczajnej z porządkiem właśnie z 18 lutego, mając wiedzę w tym temacie właśnie, jakie te zalecenia były, uważam, że chcąc przestrzegać prawa, miałem obowiązek zwołania tej sesji nadzwyczajnej. Miałem i obowiązek, i prawo. Obowiązek tak w sumieniu ducha, myślę, a prawo na pewno miałem. Ponieważ pewne wątpliwości ja miałem co do zapisów statutu, to te wątpliwości wyraziłem w piśmie do pana wojewody lubelskiego. 10 marca odpowiedziałem, przepraszam, pan wojewoda odpowiedział mi stosownym pismem na te moje wątpliwości. To jest pismo trzystronicowe, które wyjaśnia, czy wiceprzewodniczący ma prawo zwoływać sesję nadzwyczajną w chwili, gdy przewodniczący jest nieobecny. Pozwólcie Państwo, bo sprawa jest bardzo istotna. Ja przytoczę zapisy tego pisma. Proszę o cierpliwość. W związku z Pana wystąpieniem z dnia 6 marca 2014 roku dotyczącym działań burmistrza miasta Lubartów pozostających w związku ze zwołaniem przez Pana sesji nadzwyczajnej Rady Miasta Lubartów, uprzejmie wyjaśniam, co następuje. Zgodnie z artykułem 19 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy wybiera ze swego grona przewodniczącego i 1 do 3 wiceprzewodniczących bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym. Zadaniem przewodniczącego jest wyłącznie organizowanie pracy Rady oraz prowadzenie obrad Rady. Przewodniczący może wyznaczać do wykonywania swoich zadań wiceprzewodniczącego. W przypadku nieobecności przewodniczącego i niewyznaczenia wiceprzewodniczącego zadania przewodniczącego wykonuje wiceprzewodniczący najstarszy wiekiem.
Wykładnia literalna powołanych wyżej przepisów ustawy prowadzi do wniosku, że przewodniczący Rady Gminy może fakultatywnie w każdym czasie dokonać cesji przysługujących mu kompetencji w zakresie organizowania prac Rady. W przypadku nieobecności przewodniczącego jego zadania wypełnia wyznaczony wiceprzewodniczący, zaś w przypadku, gdy przewodniczący nie dokonał wyznaczenia, ten spośród wiceprzewodniczących, który jest najstarszy wiekiem. Dla rozstrzygnięcia kwestii wykonywania zadań przewodniczącego Rady Gminy podczas jego nieobecności, w sytuacji, gdy Rada Gminy wybiera ze swojego grona tylko jednego wiceprzewodniczącego Rady, należy sięgnąć nadto do dyrektyw wykładni funkcjonalnej. Niewątpliwie zasadniczym celem ustawodawcy, wynikającym z analizowanych przepisów ustawy o samorządzie gminnym, pozostaje zapewnienie wykonywania zadań związanych z organizowaniem prac organu stanowiącego i kontrolnego gminy poprzez zapewnienie możliwości działania i właściwego trybu pracy tego organu. Mając na względzie funkcję przytoczonych przepisów, należy przyjąć zatem, że w razie nieobecności przewodniczącego Rady Gminy jedyny wiceprzewodniczący przyjmuje ex lege wszystkie zadania przewodniczącego. Analiza treści normatywnej postanowień artykułu 19 ust. 2 ustawy o samorządzie gminnym wskazuje, że istotną ustawową przesłanką dającą wiceprzewodniczącemu prawo wykonywania zadań przewodniczącego jest nieobecność przewodniczącego Rady Gminy. Jak wskazano wyżej, ustawodawca powiedział, w przypadku nieobecności przewodniczącego i niewyznaczenia zastępującego go wiceprzewodniczącego, automatyczne przejęcie zadań przewodniczącego przez wiceprzewodniczącego najstarszym wiekiem. W razie zaistnienia takiej sytuacji nie ma znaczenia przyczyna nieobecności, niezależnie od tego, czy przyczyna ma charakter obiektywny, siła wyższa, szczególne okoliczności, nieobecność wskutek choroby, śmierć, czy też subiektywny, nieobecność zawiniona przez przewodniczącego, to konstytutywną przesłankę podmiotowej dyslokacji zadań przewodniczącego na wiceprzewodniczącego, zaś w przypadku dwóch lub trzech wiceprzewodniczących na wyznaczonego wiceprzewodniczącego lub w przypadku jego niewyznaczenia na najstarszego wiekiem spośród nich, jest sam fakt nieobecności przewodniczącego Rady.
Zgodnie z zasadą seryjnego systemu prac Rada jako organ kolegialny może podejmować rozstrzygnięcia ze skutkiem prawnym tylko na sesjach.
Bardzo proszę o spokój.
Rada Gminy obraduje na sesjach zwoływanych przez przewodniczącego w miarę potrzeby, nie rzadziej jednak niż raz na kwartał. Do zawiadomienia o zwołaniu sesji dołącza się porządek obrad wraz z projektami uchwał. Na wniosek wójta lub co najmniej 1/4 ustawowego składu Rady Gminy przewodniczący obowiązany jest zwołać sesję na dzień przypadający w ciągu 7 dni od dnia złożenia wniosku. Zwołana w ten sposób sesja Rady Gminy w piśmiennictwie prawniczym określona jest jako sesja nadzwyczajna. Ze zwołaniem sesji zwyczajnej i nadzwyczajnej wiąże się zespół kompetencji i obowiązków przewodniczącego Rady Gminy, określonych łącznie mianem policji sesyjnej, obejmujących prowadzenie obrad, udzielenie, odbieranie głosu, przeprowadzenie głosowań, udział w głosowaniach, podpisywanie uchwał. Postanowienia artykułu 19 ust. 2 ustawy o samorządzie gminnym niewątpliwie mają zastosowanie także do zwoływania sesji nadzwyczajnej Rady Gminy. Oznacza to, że zasadniczo zwołuje ją przewodniczący Rady, a w przypadku nieobecności przewodniczącego i niewyznaczenia zastępującego go wiceprzewodniczącego, zadanie to automatycznie przechodzi na wiceprzewodniczącego albo na wiceprzewodniczącego najstarszym wiekiem. W związku z tym przyjąć należy, że w razie nieobecności przewodniczącego Rady Gminy, gdy wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej czyni zadość ustawowym przesłankom, to wiceprzewodniczący jest uprawniony do zwołania sesji nadzwyczajnej Rady Gminy. Co więcej, w oparciu o normę zadaniową zawartą w artykule 19 ust. 2 ustawy o samorządzie gminnym jest on zobowiązany do dokonywania w czasie nieobecności przewodniczącego działań umożliwiających realizację założonego przez ustawodawcę celu związanego z prawidłową organizacją i funkcjonowaniem Rady, a także zwołania nadzwyczajnej sesji Rady. Niewątpliwie ocena przedmiotowych kwestii następować musi z uwzględnieniem postanowień statutu gminy, który określa organizację wewnętrzną oraz tryb pracy organów gminy. Statut gminy jako akt prawa miejscowego musi być zgodny z ustawą o samorządzie gminnym, jak również musi być interpretowany w ten sposób, aby nie był sprzeczny z ustawą, która jest aktem wyższego rzędu w hierarchii źródeł prawa. Te założenia determinują kierunek wykładni odpowiednich postanowień statutu. Stosując do paragrafu 22 ustęp 3 Statutu Miasta Lubartów przyjęto uchwałę nr 37 200 łamane na 240 na 09 Rady Miasta Lubartów z dnia 23 listopada 2009 roku sesję zwołuje przewodniczący Rady lub z jego upoważnienia jeden z wiceprzewodniczących. Należy przede wszystkim zauważyć, że przytoczony przepis statutu w zakresie, w jakim reguluje możliwość zwołania sesji przez wiceprzewodniczącego Rady, dotyczy sytuacji, gdy w Radzie danej kadencji funkcjonuje więcej niż jeden wiceprzewodniczący. Jeszcze chwilka, już będę kończył. Ponadto wykładnia powyższej regulacji zmierzająca do przyjęcia, że przepis ten znajduje zastosowanie również w czasie nieobecności przewodniczącego, a tym samym wymagane jest wówczas szczególne upoważnienie dla wiceprzewodniczącego do zwołania Rady, pozostaje w sprzeczności z artykułem 19 ustęp 2 ustawy o samorządzie gminnym. Przyjęcie takiej wykładni mogłoby doprowadzić do paraliżu prac Rady w przypadku nagłej i niezawinionej nieobecności przewodniczącego, np. w wyniku ciężkiej choroby. Zastosowanie przepisu statutowego nie może prowadzić do unicestwienia spełnienia normy ustawowej. Jak trafnie stwierdził Naczelny Sąd Administracyjny z wyroku z dnia 7 sierpnia 2013 roku, cytuję: przyjęcie, że jeden wiceprzewodniczący Rady Gminy przejmuje w razie nieobecności przewodniczącego jego zadania, w tym także prawo zwołania zwyczajnej i nadzwyczajnej sesji Rady Gminy, znajduje silne uzasadnienie w wartościach i zasadach ustawy ustrojowej o samorządzie gminnym, co wobec językowej niejednoznaczności przepisów artykuł 19 ustęp 2 i 20 ustawy o samorządzie gminnym pozwala odrzucić taki wariant interpretacyjny, zgodnie z którym wiceprzewodniczącym Rady może wykonywać zadania przewodniczącego także w razie jego nieobecności, gdy ten go wyznaczy do realizacji. Kończąc, w kontekście powyższego należy uznać, że wiceprzewodniczący Rady Miasta Lubartów w razie nieobecności przewodniczącego Rady Miasta jest uprawniony do zwołania sesji Rady. Jednocześnie informuję, że stanowisko organu nadzoru w przedmiotowej sprawie przedstawione zostało burmistrzowi miasta Lubartów.
Miałem prawo, miałem obowiązek zwołania tej sesji. Nie zgadzam się z opinią tutaj poprzednika, który mówił, że w tej kwestii prawo złamałem. Co do jeszcze takich pstryczków dotyczących moich wypowiedzi, to chcę powiedzieć, że to było nieprawdą, jak ja bym wyrażał się tak, że zdrady są dopuszczalne. Ja tylko powiedziałem, że w koalicjach bywa różnie, bo państwo też wiecie, że koalicje bywa tak, że koalicje się zrywają, że i porównałem to do związku małżeńskiego, w którym też są i odejścia, i powroty, i to wszystko. Natomiast chcę powiedzieć, że w życiu domowym jestem bardzo konserwatywny, mam jedną żonę 24 lata i nigdy jej nie zdradziłem. Także nie popieram żadnych spraw. Także nie złamałem prawa, powtórzę, uważam, że miałem obowiązek zwołania tej sesji. Dziękuję.